Siema wszystkim, z tej strony Jakub Żuk z kierunek trener kropka p l i PełnaMoc T V. Dzisiaj porozmawiamy sobie o siedmiu powodach, dlaczego Twoi podopieczni nie mają efektów takich, jakich by chcieli, takich spodziewanych, takich jak sobie założyliście, ponieważ istnieją czynniki niezależne od Ciebie tak naprawdę pośrednio, bo oczywiście też chcielibyśmy, żeby nasi klienci jak najlepiej osiągali te cele, ale czasami się zdarza, że coś nie idzie po naszej myśli. Dlatego zaczynamy. Pierwszy punkt to nie motywujesz ich dostatecznie obranym celem. Uwierz, że schudnięcie trzech kilo to nie jest odpowiednio dobrany cel, ponieważ ta osoba myśli, że to jest zbyt mało i przeważnie nie udaje się taka współpraca. Z kolei jeżeli mamy do schudnięcia pięćdziesiąt kilo, no to też jest ciężko, ponieważ ta osoba nawet nie wierzy, że tyle schudnie. To powinien być mierzalny cel, możecie to zrobić metodą SMART na przykład lub innymi metodami, które istnieją, ale na przykład bardzo fajny cel to jest określenie ośmiu kilogramów na przykład na przestrzeni czterech miesięcy, ponieważ no, najlepiej jest chudnąć te pół kilo tygodniowo, czyli dwa kilo miesięcznie i wiadomo, że czasami się może zdarzyć odchylenie od, od tej reguły i więc no, moim zdaniem tak by było najlepiej określić ten cel, żeby klient był dostatecznie zmotywowany, wtedy ćwiczy mu się lepiej, ma lepsze samopoczucie i współpraca idzie przyjemniej. Następna rzecz, podjadają nasi podopieczni bez naszej wiedzy i nie trzymają się diety. To też jest często spotykane, to tutaj też powody są różne, może to być psychika, może to być narastający stres, mogą być zbyt ciężkie treningi, ponieważ są źle dobrane. No różne są powody, w każdym razie jeżeli mamy świadomość, że taka osoba, którą prowadzimy, ma dwa tysiące kalorii rozpisane na przykład, czy dwa i pół, a powiedzmy, że to są jakieś konkretne posiłki i na tym bazujemy, no a ona na przykład zje pięć babeczek w pracy i tak jest codziennie, no to podbija tą kalorykę nawet tam do dwa tysiące sześćset, dwa tysiące osiemset i nici z takiej diety, ponieważ aktywność nie jest współmierna do tego, nie palimy tych kalorii, no i klient nie ma efektów, no i oczywiście obarczeni całą winą będziecie za to wy, a nie przecież ta osoba. E, Dobra, następna rzecz, przetrenowują się podopieczni pod Twoją nieobecność, czyli e, mamy rozpisany plan, na przykład są podopieczni, którzy trenują nami raz w tygodniu, dwa razy, ponieważ nie stać ich na przykład na więcej i e, mają taki bardzo fajny pomysł biegać dwie godziny dziennie, codziennie na przykład. No i też cofnie taką osobę, to brak regeneracji cofnie, dosłownie dostanie regresu sylwetkowego, jeszcze do tego będzie przemęczona, układ nerwowy nie zdąży się zregenerować i tak samo nie będzie takiego efektu, jak ma być. Następna rzecz, nie zmieniasz planu podopiecznym regularnie co miesiąc. Niektórzy trenerzy o tym zapominają, natomiast no już bardziej doświadczeni przeważnie robią te plany różne i one są jakości, tutaj nie będę oceniał, nie w tym rzecz, ale po prostu, żeby co miesiąc był przynajmniej co miesiąc zmieniony. Oczywiście taka pełna współpraca, która oczywiście swoje kosztuje, to wiadomo, no to zakłada takie plany co tydzień, prawda? Korekty jakieś planów, jeżeli widzimy, że zmienia się w ten sposób ciało, no to uderzamy w to na przykład innym bodźcem, jeżeli to nie działa, no to stosujemy coś innego, bo na każdą osobę mm, musi być dobrany trening inaczej, no bo mamy inny układ anatomiczny, inny organizm. Następna rzecz, nie masz świadomości o chorobie danej osoby, ponieważ nie zleciłeś badań. To się zdarza stosunkowo często, wbrew pozorom, ponieważ jeżeli nie wiemy, nie wiem, ćwiczymy, prawda, ćwiczymy, mamy dietę, no ale dana osoba grubnie, tak? No to może to świadczyć o bardzo wielu chorobach, ale prawdopodobnie może to być na przykład insulinooporność. Do tego są inne symptomy, symptomy, które powinniśmy znać, jak na przykład przemę- uczucie zmęczenia czy senności po posiłkach węglowodanowych lub straty energii. Im więcej ćwiczymy, powinniśmy mieć lepszą kondycję, a jest coraz gorsza. To jest sprawa tego, że tkanki są oporne na insulinę. No i po prostu albo na przykład problemy z tarczycą, mogą być też z wątrobą. Jest ma- masa różnych czynników, w każdym razie powinniśmy zlecić badania yy, albo ewentualnie oddać yy, taką osobę pod yy, opiekę typowego dietetyka klinicznego, czym trener się raczej nie powinien zajmować, ponieważ taki po prostu zwykły trener personalny, bez doświadczenia i wykształcenia dietetycznego. Następna rzecz, dodatkowy alkohol wieczorami, szczególnie u osób, którzy zajmują się biznesem lub są jakimiś pracownikami korporacji na wysokich stanowiskach, to lubią sobie wyluzować się wieczorkiem jakimś alkoholem i nawet to piwo czy dwa wieczorem sprawi, że w niektórych przypadkach ta osoba po prostu będzie tyła, no i, i te cele sylwetkowe nie będą realizowane. Może się bardziej wyluzuje, może będzie się lepiej czuła. W każdym razie jak stanie na wagę, no to już tak dobrze się czuła nie będzie. Następna rzecz, czyli ostatnia już, przejadanie się suplementami. No, nie, jest grupa klientów, którzy lubią to robić, szczególnie są to faceci, którzy chcą nabrać masy mięśniowej oraz kobiety, które chcą schudnąć. To jest po prostu już niemalże reguła, szczególnie w jakichś większych miastach. Znaczy ja to widzę bardziej po, po współpracach online. Jeżeli ktoś ma prze, przepisanej tej kreatynki, nie wiem, dziesięć gramów dziennie, no bo powiedzmy taka standardowa dawka, nie? No a on mówi, czy dobrze, że, że, że sobie bierze trzydzieści czy czterdzieści. No to też nie wiadomo. Tak samo jest prze, przesadzanie ze spalaczami. Tutaj będzie raczej w kierunku nadnerczy problem, a z tą kreatyną, no to po prostu ona się nie wchłonie. No to też będzie be, bez sensu i będziemy obciążać organizm, który zamiast pracować na naszą korzyść, bić fajną masę, no to będzie się próbował uporać z jakimiś proszkami. Więc pilnujmy tych dawek suplementów i przede wszystkim nie przesadzajmy z suplementami, żadnej takiej profilaktyki suplementów, którą słyszę czasami, typu wrzucę witaminy jakoś tam profilaktycznie. Ja o tym za, cały czas mówię, że nie ma czegoś takiego. Są braki pewne w diecie, bo jest na przykład redukcyjna i brakuje nam jakichś tam witamin, minerałów. Obliczamy sobie to na tej podstawie, robimy suplementację i to jest wszystko, co powinniśmy zrobić, a nie bawić się w jakieś eksperymenty. Poza tym mamy badania, które suplementy są skuteczne, które nie. I na tym powinniśmy bazować, a nie na naszych domysłach, czy to, że jest napisane, że to działa tak, a to działa tak, ponieważ są różne połączenia suplementów i one też działają wtedy inaczej połączone. Dobra, mam nadzieję, że pomogłem. Dzięki za oglądanie. To jest, jeżeli chodzi, wszystko, jeżeli chodzi o to, dlaczego twoi klienci nie, nie mają efektów. Natomiast żeby tych klientów w ogóle mieć, no to polecam mojego e-booka piętnaście sprawdzonych sposobów pozyskiwania podopiecznego czy klienta w branży fitness bez wydawania złotówki na reklamę, naprawdę bez wydawania. Macie to trzyetapowy e-book, w której najpierw budujecie bazę klientów, później rozwijacie biznes, a na końcu dodajecie takie tipy biznesowe, rozwijacie markę, żeby stworzyć dochodowy biznes trenerski i mieć z tego fajny hajs. Dobra, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, hej!